Każdy, kto zmieniał symulator czy jego wersję, wie, że jest taki okres przejściowy dosyć trudny, dlatego że przez pewien czas zwykle mamy zainstalowane dwa symulatory. No w tej chwili właśnie mamy taką sytuację, przechodzimy z M S F S dwa tysiące dwadzieścia na dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i sam jestem ofiarą tego przejścia. No i problem, jaki pierwszy napotykamy, to pomijam już, jak działa ten nowy symulator, ale chcielibyśmy korzystać ze zgromadzonych zarówno samolotów, jak i scenerii. O dodatkach, tych dodatkowych aplikacjach już nawet nie wspominam. Asobo czy Microsoft no nie, nie, nie daje żadnej informacji kiedy i co, co to z czym będzie działać. E, tak, troszkę zostaliśmy pozba-, pozostawieni sami sobie i samemu trzeba sobie, krótko mówiąc, e, poradzić. Pierwszy problem, jaki, jaki napotykamy, to jest problem scenerii. No, samoloty to nie ma co liczyć, że będą działać w pełni te dwadzieścia dwadzieścia na dwadzieścia dwadzieścia cztery. Tak mi się wydaje. No może nawet i nie wydaje się, dlatego że instalując nowy symulator, zainstalowano mi wszystkie samoloty, które kupiłem w markecie w poprzednim symulatorze. No i fajnie, tylko że one generalnie może i działają, ale nie do końca. No, G P S zwykle nie działa i te bardziej skomplikowane to nie ma o czym w ogóle mm, mówić. No i w związku z tym darowałem sobie te samoloty i skupiłem się na sceneriach. Jak wiemy, to scenerie zajmują bardzo dużo miejsca. No i teraz instalowanie osobno scenerii dla dwadzieścia dwadzieścia i osobno dla dwadzieścia dwadzieścia cztery, no to w, trzeba by zainwestować w dyski i boję się, że jeżeli ktoś chciałby tak robić i trzymać jedno i drugie na różnych dyskach, to wtedy musiałby pewno podłączać dyski zewnętrzne. No a to jest pewien kłopot.
No ale e, są dzielni ludzie jeszcze w naszym światku. Jest jeden genialny człowiek, którego chwalę chyba w każdym filmie. To jest autor takiego dodatku Addons Linker. No i on znalazł po prostu rozwiązanie, jak to zrobić. No i całą operację teraz postaram się opisać, z tym, że odradzam przeprowadzenie jej osobom, które kompletnie się na tym nie znają. No jednak podstawową wiedzę o samej konstrukcji symulatora, tu mam na myśli, gdzie, co, jakie pliki są, skąd się bierze, to trzeba mieć. Nie jest to jakaś wiedza tajemna, na wszystkich forach jest to dostępne i w sumie jest to dosyć proste. No i przedstawię to na takim animowanym poradniczku. Zacznijmy od tego, że mamy zainstalowany M S F S dwadzieścia i mamy zainstalowany M S F S dwa tysiące dwadzieścia cztery. Teraz jeśli chodzi o mm, scenerię, one generalnie trzymane są, czy instalowane są w plikach, w katalogach Community, zarówno jednego, jak i drugiego. Te, które same się instalują, no to defaultowo instalują się zwykle w, w Community, a te, które sami instalujemy, no to, czy kopiujemy wręcz, to jest zawsze wskazówka, że, żeby to skopiować do katalogu Community. Ja natomiast od dłuższego już czasu nie instaluję w Community. Staram się nic tam nie instalować. Co mogę, to przerzucam do innych katalogów poza symulatorem. No i powiedzmy, że mamy trzy dyski, tak jak tutaj są wyświetlone. No i na pierwszym dysku gromadzimy wszystkie scenerie, na tym dysku E, który tu jest pokazany. E, oczywiście e, możemy sobie i powinniśmy podzielić, nie wiem, na kraje, na, na konkretne lotniska. No najlepiej to jest zrobić tak, że na kraje i mm, przy w symbolu lotniska, w kodzie lotniska jest katalog tej scenerii. To powiedzmy jest jeden dysk. Na drugim dysku możemy sobie wrzucić wszystkie samoloty, podzieli, podzielić je na General Aviation, jakieś airlinery dwusilnikowe, jednosilnikowe i na tej samej zasadzie pod katalog robimy na przykład Cessna i tam wszystkie Cessny wkładamy i w konkretnym numerku mamy wszystkie pliki, czyli katalog z tym samolotem. Oczywiście, jeżeli mamy duży dysk, a mało samolotów i scenerii, to możemy wrzucić to na jeden dysk. No i teraz rzecz moim zdaniem istotna.
Wydzielamy jeden dysk lub część dysku na e, dodatki do nowego symulatora, tak jak tutaj jest pokazane. No to czyli reasumując, wszystko z Community dwa tysiące dwadzieścia wrzucamy na te dwa dyski. To jest kolor zielony, a te z nowego dwa tysiące dwadzieścia cztery na ten jeden to jest kolor niebieski. No i teraz następuje ten najważniejszy moment, czyli instalacja Addons Linkera. A może nie tyle instalacja, bo to nie instaluje się, tylko kopiuje się. I teraz jaki jest układ w tym Addons Linkerze? On ma dwa pliki, którym, którymi możemy uruchomić dwie różne wersje. Jedną wersję dla Addons Linkera dwa tysiące dwadzieścia, a drugą dla Addons Linkera dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak posługiwać się Addons Linkerem, opowiadam w swoim filmie, link do tego filmu jest w opisie. No i teraz jak przeprowadzamy całą operację. Otwieramy najpierw M S F S dwa tysiące dwadzieścia Linkera, Addons Linkera dwa tysiące dwadzieścia i tam musimy zdefiniować ścieżki do, ścieżkę do M S F S, do samego symulatora i ścieżkę do jego community. Tam są odpowiednie pola, trzeba po prostu przekopiować i tam wkleić. I teraz w następnym oknie tego Addons Linkera musimy podać ścieżki do dysków, na których mamy zainstalowane dodatki. No i wtedy podajemy, że jest to dysk E F i podajemy, no, że dysk E to są scenerie, a F to są samoloty. Zamykamy tego Addons Linkera zielonego, D dwadzieścia dwadzieścia, i otwieramy ten drugi, czyli Addons Linker dwa tysiące dwadzieścia cztery. I robimy dokładnie to samo, tylko że w ścieżkę do dwa tysiące dwadzieścia cztery i do Community dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i teraz następuje rzecz najważniejsza. Tutaj ścieżki do dysków, na których mamy dodatki zainstalowane, podajemy ten, gdzie mamy tylko dodatki do dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale podajemy też ścieżki, ścieżki do tych, na których mamy scenerie czy dodatki do dwa tysiące dwadzieścia. Czyli podsumowując, ten zielony dwa tysiące dwadzieścia będzie korzystał tylko z tych dwóch dysków, A ten niebieski będzie kosztował, korzystał z trzech dysków. Z tego swojego, w cudzysłowie, i dwóch dysków, gdzie są scenerie do, do dwadzieścia dwadzieścia. No i teraz najważniejsza operacja. W tym miejscu po lewej stronie mamy Addons Linkera dwadzieścia dwadzieścia, a po tej stronie mamy dwadzieścia cztery. To są obydwa otwarte. I co musimy zrobić? Jeśli chodzi o dwadzieścia dwadzieścia, to sprawa jest prosta, no bo tam mamy zgromadzone tylko i wyłącznie em, dodatki do dwadzieścia dwadzieścia, więc y, zaznaczamy sobie to, co chcemy, żebyśmy mieli aktywne. Natomiast jeśli chodzi o mm, te tabele, czyli te wykazy w linkerze dwadzieścia dwadzieścia cztery, to najpierw musimy wiedzieć, bo to, do, to są dokładnie te same, jak widać, yy, scenerie. Tylko te są zaznaczone, a te w większości są niezaznaczone. Więc najpierw musimy wiedzieć, które z tych dwadzieścia dwadzieścia mm, będą chodzić pod dwadzieścia dwadzieścia cztery. Od razu mówię na przykład, że Kraków nie chodzi Drzewieckiego. I musimy je sobie jakoś zaznaczyć. No ja zaznaczyłem w ten sposób, że wpisałem tu w opisie dwadzieścia dwadzieścia na dwadzieścia dwadzieścia cztery. To znaczy, że ta sceneria działa z jednym, jak i z drugim e, symulatorem. I po prostu je zaznaczamy. Jak widać tutaj dwadzieścia dwadzieścia cztery jest zaznaczona, dwadzieścia dwadzieścia cztery jest zaznaczona i takich jest lotnisk znalazłem dziesięć. No właśnie to jest największy problem, że nie wiadomo, które chodzą, a które nie chodzą. Trzeba by każde otwierać i po prostu sprawdzać, czy to działa, czy nie działa. No to teraz wracamy do naszego obrazka, naszej animacji i tak jak mówiłem przed chwilą, wybieramy wszystkie na dysku G, które są dedykowane do dwadzieścia dwadzieścia cztery, bo ten jest wydzielony dla dwadzieścia dwadzieścia cztery, a na tych dwóch dyskach wybieramy te wszystkie, które są, które zaznaczyliśmy, że chodzą pod jednym i pod drugim symulatorem. No i rozwiązujemy sprawę ilości miejsca na dyskach, jakie zajmują dodatki do nowego symulatora. Oczywiście pewnie z biegiem czasu mm, będziemy powoli wycofywać się z dwadzieścia dwadzieścia, no ale to nie nastąpi, wydaje mi się, tak szybko, bo zanim on dojdzie, takie jest mo- moje zdanie, do jakiej takiej, do jakiego takiego poziomu, no to moim zdaniem sześć miesięcy to jest minimum. No dzisiaj poszedł jakiś update, no, no ale ten update to głównie zmienił e, strzałkę przy ustawianiu e, godziny, no i odłączył Tobii, także to tyle, bo w poprzedniej wersji było tak, że jak się włączało Tobii, to po prostu wywalał się symulator. Także tam tempo robót widzę, że nie jest zbyt wysokie. Jeszcze kilka uwag końcowych, bo tak w trakcie montażu filmu stwierdziłem, że o tych rzeczach nie wspomniałem. Otóż po pierwsze, ja powiedziałem, że wszystko co można, to przenoszę do zewnętrznych dysków, czy na inne dyski niż jest symulator, znaczy kopiuję z community. No i po przeniesieniu na ten inny dysk Addons Linker tworzy w katalogu community link do tego przeniesionego katalogu. Także jeżeli otworzymy community, to zobaczymy tam bardzo dużo katalogów, ale to są generalnie linki. No i teraz jak przenosimy? No tutaj e, trzeba być troszkę ostrożnym. Znaczy nie radzę przenosić plików e, takich, które się same instalują i gdzieś jeszcze coś z boku zapisują. Na przykład jak G S X, no to tego raczej nie należy ruszać. Czy standardowo zapis nazwy katalogu, jeśli chodzi o lotniska, to jest taki, że pierwsze słowo to jest nazwa dewelopera, czy jakiś skrót jego nazwy. Później jest kod, później jest słowo airport, później jest kod I C A O tego lotniska i na końcu jest zwykle miasto. No, może być czasami nazwa lotniska. Natomiast jeśli chodzi o samoloty, to jest podobnie. Nazwa takiego katalogu jest, ma taką standardową strukturę. Najpierw jest developer, później jest słowo aircraft, a później jest nazwa samolotu. Z tym, że nazwa samolotu to też może być, e, mogą być to jakieś mm, skróty.
No i przenosząc to idealnie by było no, przenieść jeden katalog, sprawdzić, czy działa, przenieść drugi, sprawdzić, czy działa, bo jak się przeniesie hurtem i jeden będzie coś nie pasował, to znaleźć go jest dosyć trudno. Znaczy, no naj, najprościej jest, jak cokolwiek instalujemy nowego, to po prostu instalujemy i przenosimy do zewnętrznego jakiegoś dysku z community. No i to tyle. Jeżeli by były jakieś pytania, to proszę śmiało w komentarzach je zadawać.